Witajcie, kochani widzowie. Dziś mam dla Was coś naprawdę ekscytującego, szczegółową recenzję, specyfikację i wszystkie nowości w All New 2026 Hyundai Tucson Hybrid. Ten kompaktowy SUV po ostatnim odświeżeniu nadal zachwyca i pozostaje jednym z najciekawszych wyborów w segmencie hybrydowych crossoverów. Hyundai nie wprowadził rewolucyjnych zmian w stosunku do 2025 roku, ale dopracował kilka detali, które sprawiają, że auto jest jeszcze bardziej praktyczne i atrakcyjne na co dzień. Zacznijmy od serca tego pojazdu, czyli układu napędowego. Pod maską pracuje turbodoładowany silnik benzynowy 1,6 litra połączony z silnikiem elektrycznym, dając łącznie 231 koni mechanicznych, imponujące 271 nanometrów momentu obrotowego. To wystarczy, żeby Tucson Hybrid przyspieszał dynamicznie, a jednocześnie zapewniał płynną jazdę bez szarpania. Standardowo dostajemy napęd na wszystkie koła HTRAC, co poprawia trakcję na śliskich drogach czy w lekkim terenie. Największą zaletą jest spalanie. W wersji Blue SE z mniejszymi kołami osiąga nawet 38 mil na galon w cyklu mieszanym, co w praktyce przekłada się na bardzo niskie koszty eksploatacji. W innych wersjach spada lekko do około 36 mpg, ale nadal bije na głowę większość konkurentów. Wygląd zewnętrzny po faceliftingu jest nadal bardzo odważny i nowoczesny. Charakterystyczne oświetlenie LED w formie litery H, smukła linia dachu i muskularna nadkola sprawiają, że Tucson wyróżnia się w tłumie. W 2026 roku gama kolorów została lekko odświeżona, zniknęły niektóre matowe szarości, a pojawił się nowy Ecotronic Grey. Koła dochodzą do 19 cali w wyższych wersjach, a całość wygląda premium i dynamicznie. W środku czujemy się jak w aucie z wyższej półki. Deska rozdzielcza zyskała zintegrowany panel z dwoma ekranami po 12,3 cala, jeden dla zegarów cyfrowych, drugi dla multimediów. System jest intuicyjny, obsługuje bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto, aktualizację over the air oraz USB-C w kilku miejscach. W wyższych wersjach Limited znajdziesz head-up display, podgrzewane fotele z tyłu, kierownicę i nawet funkcję Remote Smart Parking Assist, parkujesz autem z zewnątrz pilotem. Bezpieczeństwo na najwyższym poziomie dzięki pakietowi SmartSense, adaptacyjny tempomat, asystent pasa ruchu, monitorowanie martwego pola, automatyczne hamowanie w ruchu poprzecznym i wiele więcej. Przestrzeń jest rewelacyjna, z tyłu wygodnie usiądą trzy osoby, a bagażnik oferuje sporo miejsca nawet przy rozłożonych siedzeniach, więcej niż u wielu rywali. Jazda jest komfortowa, zawieszenie dobrze tłumi nierówności, a w trybie sport kierownica staje się precyzyjniejsza. Podsumowując, 2026 Hyundai Tucson Hybrid to świetny, wszechstronny SUV, oszczędny, dobrze wyposażony, bezpieczny i przyjemny w prowadzeniu. Jeśli szukacie hybrydy, która nie nudzi się po tygodniu, to właśnie ten model warto rozważyć. Dajcie znać w komentarzach, co najbardziej Wam się podoba w tym aucie. Jeśli film się podobał i chcecie więcej recenzji motoryzacyjnych, nowych premier i testów, koniecznie subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę.
To naprawdę pomaga w rozwoju. Do zobaczenia w następnym filmie.